Białystok, Lublin, Rzeszów, Rzeszów, Lublin, Białystok. Co łączy te miasta? No, są to stolice Polski Wschodniej, stolice rozwijające się bardzo prężnie. Są to również miasta, w których działają trzy znakomite politechniki: białostocka, lubelska i rzeszowska. I są to trzy miasta, które za chwilkę będą połączone znakomitą drogą Via Carpatia. Miasta przy Via Carpatia. Ale są to też miasta, w których rektorzy tych uczelni wykazują się po pierwsze bardzo dużą kreatywnością, po drugie bardzo dużą przedsiębiorczością, a po trzecie czymś, czego nam brakuje na co dzień. Wspaniałą współpracą. Politechniczna Sieć Via Carpatia imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego to przede wszystkim znakomita współpraca trzech politechnik.
Dowodzimy projektem Politechniczna Sieć Via Carpatia. Ten projekt ruszył 1 października 2022 roku i obejmuje współpracę uczelni w trzech obszarach: kształcenia, nauki i komercjalizacji. Ten projekt to jest sieć uczelni, ale każda z naszych uczelni ma też sieć powiązań ze szkołami ponadpodstawowymi, a także z licznymi przedsiębiorstwami i instytucjami otoczenia społeczno-gospodarczego. Te wszystkie jednostki znalazły się w jednej silnej sieci. Politechniczna Sieć Via Carpatia działa od kilku miesięcy, ale ma już za sobą szereg działań.
W ramach działalności naukowej realizujemy trzy zadania badawcze. Pierwsze z nich to naukolatek, nastoletni naukowiec. Zakończyliśmy pierwszy nabór. Zgłosiło się 49 osób, uczniów szkół średnich, którzy mogą uzyskać grant w wysokości do 10 tysięcy złotych. Nabór jest w dwóch turach. W ciągu roku łącznie możemy przyznać ten grant 60 osobom. Teraz trwa po prostu wybór konkretnych laureatów pierwszego konkursu. Drugie działanie to po sąsiedzku. Dotyczy staży, które realizowane są w sąsiedniej politechnice.
Droga Via Carpatia łączy trzy miasta, trzy politechniki, także w zakresie komercjalizacji. Te trzy politechniki, szanowni państwo, łącznie Politechnika Lubelska, Rzeszowska i Białostocka stanowią bardzo duży udział, jeżeli chodzi o rozwiązania, zastrzeżenia i patenty, więc uważamy, że my mamy doświadczenie, mamy potencjał, aby zajmować się komercjalizacją, my właśnie te trzy uczelnie.